Ghost Rider uznawany jest za jednego z najpotężniejszych bohaterów z uniwersum Marvela, ze względu na unikalną moc pokutnego spojrzenia, która potrafi zmiażdżyć większość przeciwników widmowego jeźdźcy. Dzisiejszy film otworzy serię materiałów, w których przedstawię wam bohaterów, którzy przetrwali najsilniejszy atak Ghost Ridera i zdołali go pokonać. Każdy przykład będzie posiadał w rogu ekranu nazwę komiksu, z którego pochodzi. Jeśli podobają Ci się tego typu filmy, zostaw proszę łapkę i suba. Mroczna Feniks. Jest to ucieleśnienie jednej z najpotężniejszych energii, którą można odnaleźć w multiversum i zdecydowanie każdy musi liczyć się z mocą tego mrocznego bytu. W jednym z komiksów zdołała ona zniszczyć cały Układ Słoneczny i została powstrzymana dopiero w momencie, gdy sama zakończyła swoje istnienie. Gdy Ghost Rider stanął naprzeciw Grey, jego umysł został sparaliżowany przez moce telepatii. Następnie Mroczna Feniks wyssała całą jego moc, pozostawiając jedynie jego ciało niczym wypaloną skorupę. Sentry. Bohater ten znany jest ze swojej mocy, która odpowiada energii miliona eksplodujących słońc. W swoim ciele posiada jednak niezwykle potężną mroczną osobowość zwaną Pustką. W serii komiksów zdołał on pokonać Ghost Ridera z mocami Galactusa, jednak wymagało to przebudzenia jego mrocznego alter ego. Gdy Ghost Rider użył na nim pokutnego spojrzenia, cała energia została odbita w stronę bohatera, który został zneutralizowany przez swoją własną umiejętność. Profesor Xavier, potężny telepata, który zdołał manipulować umysłami najgroźniejszych przeciwników, zdołał pokonać Ghost Ridera, gdyż wyczuł z daleka jego wrogie intencje. Następnie przeniósł go do wymiaru astralnego, gdzie krok po kroku manipulując przeciwnikiem doprowadził go do szaleństwa. Widmowy jeździec przetrwał ten pojedynek, jednak nie był w stanie już samodzielnie funkcjonować, gdyż został marionetką lidera X-Menów. Proteus. Jeden z najpotężniejszych mutantów klasy Omega stanął naprzeciw Ghost Ridera i zauważył potencjał ciała swojego rywala. Jego moce kształtowania rzeczywistości rozłożyły jego przeciwnika do struktury molekularnej, a następnie złożyły go z powrotem, by stał się idealnym naczyniem, które stało się nowym domem Proteusa. Beyonder. Ten byt nie miał sobie równych, gdyż był w stanie pokonać każdego. W starciu z Ghost Riderem udawał zwykłego śmiertelnika, by dać swojemu przeciwnikowi złudną nadzieję. Ostatecznie jednak pstryknął swoimi palcami, odbierając moc daną jeźdźcowi przez Mephisto i Galactusa, a następnie przyspieszył proces starzenia Ghost Ridera, tak że ten błyskawicznie obrócił się w pył. W tym zestawieniu brakuje jeszcze wielu bohaterów, a z pewnością jesteście też ciekawi, czy pokonałby go Doctor Doom. Jestem już na to przygotowany i mam dla was ciekawą opowieść. Tymczasem do usłyszenia, cześć!